Mamy prawo przyciągania ziemskiego. Gdybym teraz puścił ten mikrofon, to co się z nim stanie? Spadnie. Spadnie, prawda? I to jest wiadomo, i to nie jest kwestia mojej wiary, nie wiary, to jest prawo i ono działa dla każdego. Mamy w Biblii prawo siewu i zbioru. Co człowiek sieje, to i będzie zbierał, prawda? Jeśli nie siejesz, nie będziesz zbierał. Jeśli siejesz pszenicę, nie będziesz zbierał grochu, tak? Będziesz zbierał to ziarno, które zasadziłeś. I to jest takie bardzo mądre prawo biblijne. A tutaj jest trzecie prawo pokazane. Tych praw oczywiście jest znacznie więcej, ale to jest prawo połączenia i jedności. Razem zbudujemy miasto, tak? To jest niezwykle ważna rzecz. Słuchajcie, oto jest, Bóg powiedział, oto jest jeden lud i wszyscy mają ten sam język. Teraz już nic dla nich niemożliwego nie będzie, cokolwiek zamierzają uczynić. Tylko połączeni razem ludzie, kiedy jesteśmy połączeni razem, jesteśmy w stanie zbudować coś dużego, coś znaczącego, coś wartościowego, tak? I wiecie, to jest bardzo ważne, bo bycie częścią Kościoła nie polega na tym, że przychodzisz na nabożeństwo, że przychodzisz na spotkanie, ale bycie częścią Kościoła polega na tym, że jesteś połączony, że masz ten sam język, masz tą samą wizję, jesteś w to zaangażowany. I kiedy jesteś połączony, jesteś zaangażowany, Bóg mówi, nic niemożliwego dla nich nie będzie. Tak? Dlatego tam musiał zejść Bóg i pomieszać te wszystkie rzeczy, te języki, żeby oni się nie mogli dogadać, ponieważ oni byli w jedności.